O, dzień dobry, dzień dobry. Jak widzimy, jeszcze nie doszedłem do porządków. A troszkę ogarnąłem. Udało mi się to wykręcić. O, to też, to tak zrobiłem, bo zrobiłem. Już tyle tych śrubek, że te wkręciłem z powrotem. Tu mamy teraz pompę wody na wierzchu. Można ją wymienić łatwo. O, udało mi się to wszystko ściągnąć, także tamto sobie wszystko pomaluję na czarno. O, tu chciałem jeszcze pokazać. Doszedłem do tego. To się wyciąga i tu jest wprasowane łożysko. I to łożysko trzeba będzie wybić i wprasować nowe. Już zamówiłem, będzie jutro. O, i też już pisałem w komentarzu, że w tym zestawie, gdzie był ten pasek rozrządu, jest też ten mały pasek. I te... Nie wiem, do czego są te uszczelki 3. Nie mam pojęcia. Czy to idzie za tymi będzie? Nie wiem. Nie wiem, no bo jeszcze tak naprawdę nie oglądałem nic tak solidnie. A, solidnie. Kurde, nie mogę znaleźć tego klucza mojego, wiecie? Tego, co kupiłem. Co się go wkręca tam, żeby napinacz napiąć. No kurwa, jak się ma taki burdel, to się nie ma co dziwić, że nic nie można znaleźć później. Nie wiem, wydawało mi się, że tu leżało i nie leży. To jest wszystko do głowicy. To jest fajna sprawa. Tu mam wszystkie gwinty. Jak mam jakąś śrubę, potrzebuję nową, czy nakrętkę, to wkręcam i widzę rozmiar śruby i gwintu. Okej, no teraz bardzo potrzebuję znaleźć to narzędzie, bo bez tego nie zrobię nic dalej. Potrzebuję znaleźć tą śrubę. To jest w sumie tylko śruba, długa śruba z odpowiednim gwintem. Ale nie mam pojęcia, gdzie ja ją mogłem wcisnąć. Na pewno ją tak położyłem, żebym jej nie zgubił, żebym wiedział, gdzie jest. I to zawsze tak jest, że później najciężej wszystko znaleźć. Okej, udało się wybić łożysko z tego. Czekam na nowe. Nowe wprasujemy. To trzeba będzie prysnąć. Tak samo te rzeczy podoczyszczać i prysnąć. Wrzuciłem je do tego paint stripper. Widać nawet, że rdza trochę zeszła, zabarwiło. <clears throat> Także jest dobrze. To jeszcze szczoteczką. Później odtłuścić, a pomalować fajnie i tyle. Znalazłem ten klucz! Bo tak wszystko do Eclipse'a trzymam sobie w tym pudełku. Trzeba będzie jakieś większe. I o, tu jest ta śruba. Tylko teraz nie wiem, gdzie ona szła dokładnie, także idę oglądać filmy. No i chcę już Mieć wszystko powymieniane na dole, poza tą pompą olejową, wiecie? Zostawię to na razie, boję się tego. A, chociaż zobacz, jak ktoś nagrał film, to może jak nie będzie dużo tego rozkręcania, bo żeby ten mniejszy pasek ściągnąć, to ja i tak muszę tutaj coś porozbierać, tak mi się wydaje. Także będę robił zaraz research, jak to się robi. I ten klucz, on gdzieś tam od tyłu się go tak po skosie tą śrubę wkręca. Też zaraz idę oglądać. No dużo wygodniej byłoby z silnikiem na zewnątrz, ale... A, nie. I tak się okaże, <laughs> założę się, mówię wam już teraz. Bo ciekł olej, nie? Dookoła tutaj, no wszędzie ciekł olej. Ale założę się, że to nie była miska olejowa, tylko skręcę, wyjedziemy na ulicę, będzie się lał olej, wracamy do garażu, zrzucamy skrzynię i trzeba rear main seal i pewnie nowe sprzęgło też już wtedy założę. Ale tak przypuszczam, że trzeba będzie ściągnąć tą pieprzoną, kurde, skrzynię. Te rury bym chciał też powymieniać. Te węże wszystkie będą czerwone na pewno. A tylko jeszcze nie wiem, czy teraz, to chyba nie od razu jeszcze. Jeszcze nie. Założę takie, jak są na razie. Chyba że coś mam porozdzierane czy popękane, ale chyba wszystko rozebrałem ładnie, żeby nic nie popsuć. No, także robię tą stronę. A tutaj, żeby powymieniać to wszystko, co tu mam. Przygotować się, jak będzie głowica, to będziemy zakładać ten pasek. Chcę wymienić ten pasek, te trzy łożyska. A wszystkie mam nowe poduszki pod silnik. I no i tyle, nie? Na tą chwilę. A później będziemy działać dalej. Także chyba to będę jutro robił. Chociaż dzisiaj jest fajnie, nie jest tak ciepło. 78 mi pokazuje, miałem wczoraj było 87 Fahrenheita, także wczoraj było 30 w garażu, dzisiaj jest 20 kilka, także jest dużo lepiej, ale dobra, nie wiem, na razie tyle. Okej. O, już wiem chyba, gdzie idzie ten, ja to jak zwykle za daleko patrzę, ale nie wiem, czy ja dam radę go wkręcić. Tą moją śrubę tutaj mam. Ona idzie jakoś, kurde, tak dziwnie. <laughs> Wiem, że mogę wykręcić to po prostu, ten napinacz hydrauliczny. Później go skompresować i zablokować. Albo można też nowy dać. Nie wiem, bo kurczę nic nie widzę teraz. Ale on wchodził jakoś tu bardzo tak jak tu jest od klimatyzacji sprężarka.
Jakoś tak wchodzi po skosie i naciska na to. O to chodzi, żeby po prostu go zablokować. Huh. Ale ja go chyba wykręcę tak. To już mi schodzi. To wiem, oglądałem. Tu z tym jest problem. Wszyscy mówią, że bo jego można kręcić. On musi się... O tak właśnie. Mówią, że można go przekręcić i on będzie źle. Widzicie, że w złą stronę się teraz, jak jest u góry i idzie w prawo, to jest źle. On ma być u góry i iść w lewo. Ustawić się z tym znaczkiem. Wtedy jest ok. Kurde, jak ja to zrobię, jak ja przekręcę kluczyk, to będzie, kurde, mistrzostwo świata, jak on nie wybuchnie. Ja wiem tyle, co z filmów na YouTubie, <laughs> ale robię twardo. Dobra, tu trzeba ten sensor ściągnąć jeszcze, żeby to nam zeszło wszystko. Wtedy do tego paska mamy dojście. Ale słyszałem, że ludzie usuwają ten pasek, że można go usunąć i że będzie ok. A tak koleś na filmie mówił. Znaczy ja tego nie będę praktykował, ja go wymienię, ale mówię, że tylko tak słyszałem, że tak można. Nie wiem, czy to użyję, bo nie wiem, gdzie to się wkręca w tej chwili. Może po prostu to wykręcę. Chyba zacznę od wykręcenia tej pompy wodnej na razie. Będę więcej widział wtedy na dole. Okej, a więc tak, pompy nie mogłem wykręcić bez wykręcenia napinacza tego tu przynajmniej. Więc go wykręciłem. Wziąłem go w szmatę, ścisnąłem. <laughs> Nie wiem, czy dobrze robię. Nie bierzcie ze mnie przykładu, nigdy w życiu. A okaże się, jak skończę, czy w ogóle to miało jakiś sens, albo czytajcie komentarze, tam jest dużo mądrzejszych ludzi ode mnie. O, i teraz tu coś włożę, żeby go zablokować. No to chodzi, że przy zakładaniu on musi być skompresowany, wtedy to wyciągniemy i on sobie wskoczy i on wtedy napina. O to tutaj. To musi iść do góry od tego napinacza, o, od tego. Nie wiem, czy widzicie? On ten podnosi do góry. Także o to tylko chodzi. No kurczę, wydaje mi się, że mi się udało. Patrzcie. Niezniszczone i zablokowane. Znalazłem taki spinacz do papieru. Odciąłem jedną stronę. Uciąłem tym. Wygiąłem go, wyprostowałem, włożyłem. Robi robotę. Jak ktoś jest głupie, a działa, to już nie jest takie głupie, nie? Dobra, także <laughs> śruby zostały, już mam tyle tych śrub, że ja nie wiem, jak ja poskładam to auto. W ogóle muszę sobie zrobić tu porządek i rozrząd tu układać wszystko ładnie. Bo później się pogubię. Już się pogubiłem. Tu mam, kurde, całą głowicę. O, jeszcze, kurde, narzędzia.
No, nie wiem, nie wiem, nie wiem, panowie, jak ja to zrobię. Ja już nawet nie pamiętam, który wałek gdzie szedł, ale one wchodzą chyba tylko w jedno miejsce, także... To będzie ciekawy cyrk, także zapraszam na widowisko w kolejnych odcinkach. <laughs> To jeszcze nie koniec. Nie koniec, teraz powymieniam... Co ja teraz powymieniam? No tą pompę wody, jak już zacząłem, to kręcę dalej. Okej, troszkę powyciągałem tych pierdół. O, powiem wam, że nie wydaje mi się, żeby rozrząd tu był robiony. To auto ma 170 tysięcy mil. I jestem prawie pewny, bo koleś tak nie dbał o ten samochód. A on miał go jego kuzyn, później on go miał. I no zaniedbane auto po prostu, no kurde, jak widać, nie? I wszystko tutaj, tu są, te są japońskie, pisze, że jest, widzicie, japońskie. Pasek jest amerykański, także to jest takie amerykańsko-japońskie samochód, auto. <laughs> Ale nie wydaje mi się, żeby kurde koleś robił rozrząd i jeszcze na japońskich częściach. Zresztą to nie wygląda nawet jak, nie wiem. Nie wydaje mi się, żeby do stówy robił rozrząd, a po stówie tym bardziej już nie robili. Dla niego to było zwykłe auto biegowe, żeby się nauczyć biegi zmieniać. Dla mnie to jest moje marzenie. I mówię, na razie robię tak, jak mnie stać, czyli na tańszych częściach. No nie będę inwestował nie wiadomo ile, tak jak pompa wody tutaj, to jest chyba też japoński. W ogóle dużo ma tych znaczków, nie? A to jakiś kurwa chiński zamiennik jakiejś firmy, nawet nie ma, no nie ma nic, nie? No ale nowe to nowe, no kurde, nie wiem. Z tymi nowymi też różnie bywa, zwłaszcza z Chińczykami. No próbowałem znajdywać takie części nie najgorszej jakości, żeby nie robić za tydzień znowu. Także to nie miało jakichś tam strasznych ocen, raczej wszyscy chwalili to wszystko, co kupiłem, nie? Tak samo i ten pasek, znaczy no cały zestaw i ten, no nie było to tragicznej jakości, nie? Takich bym nie brał, bo to szkoda robić, ale też nie biorę tych z najwyższej półki wyścigowych, no bo po co? Na tą chwilę mi nie trzeba, na tą chwilę chcę zrobić zawieszenie, żeby się w miarę wygodnie jeździło, a zrobić silnik, żeby się nie lało z niego i żeby pracował normalnie. No i rozrząd, no to rozrząd, nie? No to trzeba zrobić. Teraz muszę to wszystko umyć. No i w sumie tu już mógłbym złożyć ten dół, ten pasek z tymi. To chyba ta uszczelka to będzie jedna z tych uszczelek, które mi tu przyszły w zestawie. Jestem prawie przekonany. Także też to wymienię. Mam trzy takie.
To wykręciłem całe, później tu trzeba smaru dać, bo to się rusza. No to jest w tragicznej jakości, nikt mi nie powie, że to był rozrząd, kurde, robiony. Na japońskich częściach i japońskie części, że po rozrządzie to tak by to wyglądało. Czy te wżery to w niczym nie przeszkadzają? Chyba. Bardziej chodzi o to, żeby się ładnie, gładko kręciło, nie zatarło, ale... No bo tu... No to tylko pasek potem się toczy, nie? Ale nie wiem, no myślę, że dobrze, że to robię, że... No patrzcie, jaki tu się dostęp zrobił, tylko to moja lampka. Kurde, ona tak świeci, jakby się jej czasem nie chciało. Teraz trzeba będzie wyczyścić tą powierzchnię pod pompę wody ładnie, na gładko. No i wszystko zmywaczem poumywać, nie? Tu idzie pompa wody, to trzeba wyczyścić. Wszystko tam na dole poczyścić. I cały ten olej, brud, żeby to jakoś wyglądało, miało ręce i nogi. O. No i co dalej? I dalej, kurde, tyle. Zakładamy paski, czekamy na głowicę, nie? Poustawiać timingi wszystkie, żeby były dobrze. Jeszcze, kurde, jedno gdzieś powinienem mieć, bo tu ściągnąłem dwa, a tu w zestawie są trzy. To będzie raczej to. Nie, czekajcie, to musi mieć dwie dziurki. O, to jest to. Ok. NTN. O, no szkoda, no ale nie będę pakował kasy w japońskie części na razie. Nie ma, nie ma, to się mija z celem. Czyli jeszcze tego nie znalazłem. A to jest to. Tak jest. Okej. Dobra, czyli jeszcze nie wiem, gdzie jest to jedno, muszę znaleźć. Okej, czyli to trzecie jest tutaj, jest z tyłu. Dobra, to wykręcam i mam wszystko zdemontowane. I tylko poumywać i czekać na głowicę. Chyba dopiero zacznę to skręcać wszystko, jak przyjdzie głowica, wiecie? Bo to, jaki to ma sens teraz? I tak napinaczy nie mogę wsadzić, paska nie mogę wsadzić, nic nie mogę wsadzić, dopóki głowica mi nie wróci. No, czyli tak, zrobię... Dobra, czekajcie, wykręcę to szybko. Okej, panowie, także tak jak widzimy, pompa wody już siedzi. Jeszcze nie dokręciłem.
Tam to ten napinacz czy rolkę wymieniłem. I tutaj robię teraz dół. I tu mam pytanie do Was teraz. Jak obrócić silnikiem w takiej sytuacji, jak ja teraz jestem? <clears throat> Spróbuję to znaleźć sam, ale na pewno w komentarzach różne ludzie mają sposoby, nie? Bo teraz tak. Sekundka. Tu ustawiłem do znaku, tą górną. Tu jest znak i tu jest strzałka. O. Nie wiem, czy widzicie z tej perspektywy, jest ustawione. Ale muszę obrócić silnikiem, żeby tą zębatkę ustawić teraz. Ona jest tu taka nacięta. O, chyba nie zobaczycie tego tu. I ona wchodzi tylko w takiej pozycji. I teraz muszę obrócić silnikiem bez tego paseczka, żeby ją ustawić i wtedy tu dodać ten napinacz mały. O, dajcie mi znać. No i na razie tyle, więcej nic nie zrobię. Pompa wody jest, tamto jest, tutaj to mogę zrobić, tylko pomóżcie mi obrócić silnikiem. Wymieniłem ten simmering. Czekajcie, to wam pokażę. Co, skarbeńku?
Gdzie ty jesteś?
Widzę twoje piękne nóżki.
Piękne. Gdzie ty jesteś?
Pod autem.
Aha.
Okej, także tutaj, o, ten simmering wymieniłem, nabiłem. I teraz tylko nie wiem, jak obrócić silnikiem. Także tyle w tym odcinku, bo bez głowicy i tak więcej nic nie zrobię. A jeszcze mi zostało tutaj tylko, a nie wiem, czy to będę nagrywał, tą śrubę przyspawać i wywalić. No i zostały mi takie, o, pomalować to łożysko nabić. Tak, zabawki jeszcze w garażu brakowało. To łożysko tutaj nabić, pomalować to wszystko, potem to poprzykręcać. To takie pierdoły, nie? Zresztą ja nie nagrywam, jak coś robię, tylko nagrywam pomiędzy. A według mnie to jest nudne. Ja nie lubię na przykład oglądać, jak ktoś pokazuje każdą śrubkę, jak odkręca. Może niektórzy lubią, no ja nie. Dlatego ja w takim stylu nagrywam. Także tyle w tym filmie. Dajcie znać, co z tym silnikiem. Trzymajcie się ciepło. Na razie.